Wielu z Was pisało do mnie, nalewka z zielonych orzechów jest super, ale co z dziećmi? Dlatego specjalnie dla Was przygotowałam łagodniejszy, naturalny zamiennik bez alkoholu, idealny dla najmłodszych. Ten przepis pamiętają jeszcze nasze babcie i prababcie, bo wtedy nie było aptek na każdym rogu, a domowe receptury chroniły całe rodziny. Ta mikstura działa przeciwpasożytniczo i wzmacniająco, bo zawiera naturalne garbniki i gorycze, których pasożyty nie znoszą, wspiera florę jelitową i reguluje trawienie i działa odrobaczająco, nie obciążając dziecięcego organizmu. A oto przepis. Na taki mały słoiczek potrzebujesz dwa trzy zielone orzechy włoskie i sto pięćdziesiąt do dwieście mililitrów płynnego miodu. Jeśli Twój miód jest twardy, to po prostu rozpuść go w kąpieli wodnej. Pokrój orzechy w cienkie plasterki, najlepiej w rękawiczkach, bo barwią, włóż do słoiczka i zalej miodem tak, aby całkowicie je przykryć. Ja użyłam miód lipowy. Teraz odstaw w ciemne miejsce na dwa trzy tygodnie i codziennie możesz delikatnie potrząsnąć słoiczkiem. Po tym czasie przecedź albo zostaw z orzechami, jeśli lubisz intensywny smak. A wiesz, że w medycynie ludowej zielone orzechy zalewano miodem w dniu Świętego Jana, czyli dwudziestego czwartego czerwca, wierząc, że właśnie wtedy orzechy mają najsilniejsze właściwości ochronne i oczyszczające. Tutaj wrzucam dawkowanie dla dzieci, więc śmiało możesz skorzystać. To co, zrobisz tą miksturę dla dzieci razem ze mną?